Kiedy Konfederacja zatraca ten rys i traci otwartość na inne środowiska, projekty, a zbyt dobrze zaczyna się czuć, nie powiem w salonach, ale w gabinetach to już owszem. Zbyt dobrze zaczyna się tam czuć i już widzę taki efekt zasiedzenia,
Rzuca pan insynuacją, sugestią wobec konkurentów. O, nie konkurentów, co ja mówię, koalicjantów. A żadnego konkretu, żadnego dowodu na ich błąd. Tylko operuje pan taką atmosferą insynuacji, jak pan to mówi.
że powiedziałem o tworzeniu atmosfery insynuacji.
Tak. Ja myślę, że
I przy tym słowie będę się upierał.
dobrze, ale
Zaistniała insynuacja.
ma pan takie prawo. Ma pan takie prawo, ale nikt z nas nie użył słowa agent. Odnosiliśmy się.
Na tym właśnie polega insynuacja, że wypowiadamy.
Panie Grzegorzu.
To jest istota pana błędu. Wciąga pan ludzi w sprawy, w których nie mogą zweryfikować, a więc sobie fantazyjnie dopowiadają narrację. Bo faktów nie znają, tylko narrację, która bardziej chwytliwa, bardziej pobudza emocje, bo oskarża. I tym samym robi pan to samo, co POPiS. Buduje na skłócaniu. Teraz wprowadza pan to skłócanie wewnątrz Konfederacji, popierając tych, którzy sieją takie plotki i samemu je kolportując. To jest błąd.
Niektórzy podejście koncyliacyjne.
Niektórzy, tak? Czyli pan już sugeruje, bo któż poza tymi, którzy są przedstawiani jako skonfliktowani z panem, mógłby taki być? Niech pan powie, nazwie. I to jest właśnie to, co jest istotą pana błędu. Nie, panie Grzegorzu. Pana błąd to jest grzeczne chamstwo. Że jest pan bardzo miły w deklaracjach, taki miły, koncyliacyjny w deklaracjach, a w praktyce wbija pan szpileczkę, pochwalając Pińskiego, który obsmarowywał obyczajowo pana koalicjantów jak Mentzena czy Bosaka. I pan nawet słowa nie powiedział w ich obronie. Wtedy pan już nie mówił tak jak w sprawie Czerniaka, że tworzy się wokół nich atmosferę insynuacji. Nie, pan pochwalił jeszcze tego, kto tworzy tą atmosferę insynuacji.
Do pytań od patronów, od ostatniego złośliwca, czyli ode mnie. Już pomijając te wszystkie oskarżenia, jestem ciekawy, co pan myśli o człowieku, z którym napisał pan parę książek wspólnie, to znaczy o panu Pińskim, który Romana Giertycha wprowadził na salony polityczne, który pluł na żołnierzy wyklętych, który w moim mniemaniu doprowadził do upadku tygodnika Uważam, że. Co pan sądzi na temat tego człowieka?
Jan Piński. Genialna jednostka, szanowni państwo. Poza innymi przejawami tej nieprzeciętnej zdolności do absorpcji.
Zaczyna się laurka.
I analiz, absorpcji faktów. Wybitny szachista. Szanowni Państwo, polecam książki. Polecam książki ze szczególnym pewnie uwzględnieniem ostatniej naszej, efektu ostatniej naszej współpracy. Mam nadzieję, że nie ostatniej historycznie, kalendarzowo, ale tej najświeższej. Taka gawenda, gadana historia Polski. Gadana historia Polski, jeśli można, taka jawna kryptoreklama, Capital Book, zakazana historia Polski, tom pierwszy, tomik, wiecie Państwo, gawenda. Pierwsze wieki polskiej państwowości. Jan Piński jest znakomitym rozmówcą, który świetnie to ogarnia jako redaktor i autor, współautor, tak, tej gadanej historii.
Panie Grzegorzu, pan dobrze wie, że wobec Jana Pińskiego są rozmaite zarzuty i wie pan jakie i co robi. Zamiast odpowiedzieć na nie, to pan obchodzi temat naokoło i wystawia mu laurkę, czym sprawia. Tak jak ja trafiłem na tego Pińskiego, myślałem, że to jakiś, prawda, że to, co robię, jest wartościowe. Natomiast był taki moment, gdzie zauważyłem, jak on nagle jakieś takie brukowe insynuacje rozpowszechnia i tak buduje popularność kanału grafikami prześmiewczymi, bez żadnych dowodów, rzuca swoimi informacjami od wiewiórek. Nie dowodami, tylko od wiewiórek, bo on ma wiewiórki i wierz mi, czytelniku, na słowo. Przecież to jest generowanie sekciarstwa negatywnego. Wierzenia ślepo w czyjeś oskarżenia, bo większość ludzi nie może tego zweryfikować, a pan zapędza ludzi poprzez promowanie tego Pińskiego do tego, by mu uwierzyli również w jego insynuacje na temat pana koalicjantów. Takie brzydkie, brzydkie, brukowe, jak oni mają wobec tego się od pana nie odcinać. I później pan płacze, że oni pana opuścili. No niechże pan nie robi z siebie takiej ofiary, bo pan nie jest ofiarą. Być może pan powie, że trzeba słuchać i rozmawiać ze wszystkimi, tak? <laughs> Ze wszystkimi. Tylko że pan nie tylko rozmawia, tylko pan promuje, a pośrednio, nie odcinając się w żaden sposób od jego szkodliwej, sprzecznej z deklarowanymi i przez pana poglądami działalności, pan ją promuje. I pan promuje to wbijanie klina między Konfederację. To nie dziwić się innym z Konfederacji, że mają do pana, że stracili do pana zaufanie. Bo to jest bardzo... Bo to jest wystarczający powód, żeby to zaufanie stracić. Bo to jest fakt, pan go promuje, a w tym jego brukową propagandę negatywną zapędzającą do sekciarstwa. Pan powie, że trzeba rozmawiać ze wszystkimi, że on ma taką opinię, mogę się z nim nie zgadzać, mogę... Wie pan co? Tylko że to jest ten błąd współczesnych czasów, ten modernistyczny opinionizm, że jak ktoś ma opinię, to sobie już mogę ją wyrażać. To ja będę miał opinię, że pan jest tym, kim według Pińskiego jest Kaczyński, powiedzmy, sugerując jakieś obyczajowe, straszne rzeczy. Nie będę tego udowadniał, tylko będę mówił o wiewiórkach, że wiewiórki tak mówią. I sobie będę obrazki na pana temat prześmiewcze robił. Będą to widzieć pana dzieci. Rozumie pan, jakie to jest zabójcze? Jakie to jest niegodziwe, niehonorowe? To jest ten rewolucyjny opinionizm. Ja mam opinię, jestem dziennikarzem, mogę sobie wyrażać. Nie. Jak ktoś oczernia, to ma obowiązek udowodnić, inaczej nie ma prawa jej wyrażać.
Powinien za jej wyrażanie być karany, a nawet jeśli prawo tego nie przewiduje, to powinien być karany przez opinię społeczną. A pan te ploteczki pan podsyca, podkręca, je promuje. Nie wprost, pan tego nie wypowie, ale udostępnia im pan pole, promując Pińskiego bez odcięcia się od tych jego ploteczek. I więcej, nie tylko pan promuje takich rozbijaczy, plotkarzy obyczajowych. Pan wchodzi w ich narrację i sam zaczyna insynuować, robiąc z siebie ofiarę z innych winowajców. To jest pana błąd, a ci, którzy pana oskarżają o furiactwo, wariactwo, wyświadczają panu przysługę, bo to jest fałszywy zarzut i on odwraca uwagę od pana realnych błędów. Pan jest świetny w deklaracjach.
O, mówiąc potocznie, grzeczność
Grzeczność. Ja to nazywam grzecznym chamstwem i to jest to, co pana łączy z Jakubem Wiechem, który zaczyna wszystkie swoje wypowiedzi od mili państwo, a potem wbija szpilę tym, którzy chcą zostać przy dotychczasowej normie. Nie dziwię się, że ci, wobec których insynuacje pan promuje, w ten pokazany przeze mnie sposób, chcą się od pana odciąć, nie chcą pana promować, bo w ten sposób promują te insynuacje rozbijające Konfederację. Promuje pan plotki na ich temat, rozbijające Konfederację, nawet w przypadku tego niewywróconego stolika.
Trwaj chwilo, nirwano polityczna, tak?
Już nie przewracamy stolika, siadamy przy nim, tak?
No, to jest fakt. To jest fakt.
Fakt? To nie jest fakt. To jest hasełko medialne, czarnopropagandowe. Rozumie pan, na czym polega manipulacja w tym zawarta i czy wy rozumiecie, wyborcy? Na tym, że żadnej firmy nikt nie rozlicza z budowy mostu, jeżeli przegrała przetarg na budowę mostu. Pan natomiast w takie oskarżenia lewicy wobec Konfederacji, lewicy i popisu, pan wchodzi, pan je promuje przez promowanie ludzi, którzy je wypowiadają i przez nawet własnoustne mówienie o tych manipulacjach, że to jest fakt.
Biorą za słabość.
Że to jest fakt.
Niektórzy ustępstwa na rzecz
Ustępstwa. To pan nazywa ustępstwem? Pan się od tych ludzi nigdy nie odciął, pan ich promował. Nawet nie ludzi, ale ich brukowe insynuacje pan promował wobec pana koalicjantów. To jak oni w ogóle mają chcieć z panem współpracować? Jak? Jak pan tutaj ładnie, pięknie w słówkach, elegancko, bo pan potrafi, jest pan bardzo grzecznym człowiekiem i ci, którzy zarzucają panu wariactwo, furiactwo, panu pomagają, bo odwracają uwagę od pana rzeczywistych błędów i dlatego tak ostro ich krytykowałem. Bo oni robią to samo, co pan wobec pana i odwracają uwagę fałszywymi zarzutami wobec pana od pana realnych, metodycznych błędów. I tak się rozgrywa polską scenę i tak wprowadzacie do wewnątrz Konfederacji ten sam sekciarski podział, który jest w popisie. Bo pan, zostawiając takie niedomówienia, mówiąc rozkminiajcie towarzysze, publikując artykuły bardzo krytyczne wobec pana koalicjantów, Pan ładnie, pięknie w słówkach, ale w praktyce promuje rzeczy, które ich poniżają, które im wbijają szpile. Gdybyście się nawet umówili z Mentzenem i Bosakiem na taką metodę, żeby pan w ten sposób skanalizował rozbijaczy, którzy pana do tego nakłaniają, to byłoby to tak samo makiaweliczne i niezgodne z naszymi zasadami, bo byście robili to samo, co POPiS. Czynilibyście ludzi mięsem, może nie armatnim, ale mięsem emocji, oskarżeń, sekciarskiego uzupełniania niewiadomych im elementów obrazu swoimi domysłami, insynuacjami. Pan zostawiając furtkę, nie mówiąc, jakie pan zabiera wprost stanowisko, a wysyłając takie sygnały, sprawia pan, że ludzie w niewiadomych im obszarach, bo to, co wiedzą z mediów, z doniesień, z ploteczek, to są obszary, w których nie mają kompetencji, by zweryfikować, czy to prawda jest, czy nie. I pan sprawia, że ludzie są skłonni do tego, by do tych niewiadomych obszarów dorabiać swoje interpretacje,
Wspólnej sprawy.
najczęściej zasugerowane przez takich ludzi jak Jan Piński na przykład i innych rozbijaczy Konfederacji, którzy promują takie, akurat wtedy wypowiadają się o Konfederacji, kiedy mogą klin wbić pomiędzy was i rozbić i nakłonić ludzi do podejrzeń, do budowania wielkich oskarżycielskich obrazów. To jest sekciarstwo negatywne, najgorszy rodzaj sekciarstwa. I ci, którzy i panu, i pana zwolennikom wyrzucają sekciarstwo pozytywne, czyli jakieś zaślepienie wobec Grzegorza Brauna, też panu znowu pomagają, robiąc to fałszywie, odwracają bowiem uwagę od najgorszego rodzaju sekciarstwa. Poprzez skupianie się na sekciarstwie rzekomo pozytywnym, czyli że ktoś kogoś broni, ktoś jest czyimś zwolennikiem. Niech se będzie. To nie jest problem. Problemem jest, gdy ktoś ślepo wierzy w oskarżenia w sprawach, których nie może zweryfikować, gdzie musi sobie dorobić obraz i dorabia ten, który mu zasugerowali tacy plotkarze w mediach. I to jest istota tego problemu. I pan do tego się przyczynia. Zresztą wysoce nieuczciwe, jak można bowiem wymagać realizacji obietnic, tak jak to robił pan Cejrowski, któremu pan teraz wtóruje, i inni wcześniej, którzy tak rozbijali, rzucali hasełkami rozbijackimi, jak pana kolega Piński, którego pan nigdy nie skrytykował za hasła proaborcyjne czy insynuacje i oszczerstwa przez obrazki wobec pana koalicjantów, jak rysowanie Mentzena czy Bosaka na kobiercu ślubnym z Kaczyńskim w jakiejś szminkowaniu.
Doktora, posła, prezesa Sławomira Mentzena, żeby nam to elegancko wyliczył.
Ja Mentzen jest dla mnie śliski piskorz, ale nie chcemy wchodzić w ten.
I jestem pewien, że świetnie to zrobi. Ale panie
Śliski piskorz, ale nie chcemy wchodzić, powiedział pan A, ale zapomniał pan B powiedzieć, czyli udowodnić. Tego piskorza to ja już słyszę o nim któryś z kolei raz, a dowodu nie ma. Brak. Co to znaczy? Ale idzie w świat. Insynuacyjka, sugestia. Idzie.
To jest brudne, to jest łamanie zasad naszej cywilizacji, wiary, łamanie ósmego przykazania. Co to ma być? Co to ma być, panie Cejrowski? Jak trzeba jątrzyć w Konfederacji, to pan nagle Brauna wspiera, a wcześniej pan z jego choćby powodu tak się dystansował od Konfederacji i robił też taki insynuacyjny zły klimat. Właśnie z powodu Brauna. A teraz jak no nagle pan rozmawia z Braunem i tak tutaj niby się nie zgadzając, ale jest taka grafika. To jest wspólny mianownik z Pińskim, tylko on od strony bardziej tuskowej, platformerskiej też wtedy wypowiada się w kontekście Konfederacji, kiedy może tam kij włożyć i zjątrzyć, rozjątrzyć między Braunem choćby i Korwinem, a resztą, a Mentzenem i Bosakiem, których tak przedstawia. I pan tutaj też. Wcześniej pan w kontekście Brauna to się tak wypowiadał, żeby stwarzać taki zły klimat i przerzucać go na całą Konfederację. A teraz nagle fajnie sobie pan rozmawia z Braunem, ale śliski piskorz o Mentzenie, już wbija pan klin między nich i w takim kontekście się wypowiada o niej. Co to ma być? Niskie to jest. Niehonorowe.
I jestem pewien, że świetnie to zrobi.
Mentzen jest dla mnie śliski piskorz, ale nie chcemy wchodzić w ten...
Ale panie redaktorze, ale
Jak tu był, to mu powiedziałem uczciwie, więc on wie, że
na pewno
Co to znaczy to, że pan powiedział? Powiedzieć można wszystko. To jest opinionizm ludzi, którzy myślą, że jak są dziennikarzami, publicystami, wypowiadają się publicznie politykami, to mogą wypowiadać opinię, bo jest wolność słowa. No nie, a gdzie ósme przykazanie? Gdzie? Jesteśmy katolikami. A nawet gdybyśmy nie byli, to tak, no to można każdemu zniszczyć reputację i powiedzieć, a to wolność słowa, ja mam taką opinię, mogę, niech się broni. I zarzucić mu cokolwiek, przed czym nie będzie w stanie się obronić. Nie dlatego, że jest winny, tylko dlatego, że no nie ma jak. Bo zarzut jest tak absurdalny albo jest nim zaskoczony i zniszczymy mu reputację. Tak się niszczy reputację. To jest najgorsza rzecz w wypowiedziach publicznych. Przypomnijmy, przez taki sąd, takie insynuacje, oskarżenia fałszywe zginął Pan Jezus. Został skazany na śmierć.
śliski piskorz.
świetnie liczyć potrafi i w związku z tym nie szukałbym daleko, nie wymyślałbym prochu, zwróciłbym się do kolegi z prośbą o takie wyliczenia.
Tylko proszę pana, można liczyć tak. Na przykład. A Mentzen liczy tak.
Panie redaktorze, znowu, ale to ja wywołałem wilka z
To są dwa różne sposoby liczenia.
Co? Liczy tak? Co? Gdzie to? Czyli, że kradnie?
Taka insynuacja, no gdzie? Do kieszeni pieniądze i fru. Człowieku. Nie.
Nie.
Pan narzekał na insynuację, że właśnie na tym polega, że nie mówi się wprost, a pan tu nie przedstawia żadnych konkretów, krytyki, dowodu, że coś było błędne, złe. Nie odpowiada wprost, tylko rzuca pan skojarzeniami. Na tym insynuacje polegają. Sam pan na to narzekał w wywiadzie w Mediach Narodowych z Michałem Murgrabią, kiedy bronił pan Huberta Czerniaka, doktora. No i słusznie pan samą tą metodę słusznie piętnował, no ale czemu pan to teraz robi? Czemu pan to robił wobec Kandyby, posła z przeciwnego obozu, któremu pan insynuował po nazwisku banderyzm? Mimo iż, jak się okazało, jego rodzina ucierpiała z banderyzmu. Co on powiedział? Pan tego nie sfalsyfikował? No, nic, dobra. Panu wolno insynuować, a jak inni insynuują panu czy komu innemu, to ojoj, straszne. To jest pierwsza partia, którą rozliczają ludzie z obietnic, mimo iż nie dostała szansy na ich realizację, czyli przegrała wybory. A nawet tych 15% nie miała czy 10%. To jak ma cokolwiek zrealizować? To jest tak skrajnie nieuczciwe, że dziwię się, że takie masy społeczne, pan to powtarza, za ci peowcy, pisowcy to samo, tym samym uderzają w Konfederację i ten podział wprowadza pan niestety wewnątrz Konfederacji. Ja myślałem, że to pan się od tego zdystansuje od tego, bo to jest tak grubo nieuczciwe, że no, a tutaj widzę, no, często broniliśmy pana, że oskarżają pana o różne rzeczy, mocne oskarżenia, emocjonalne insynuacje, atmosferę tworzą. Pan sam mówił o atmosferze, o insynuacja. Pan słusznie zwraca na tą zasadę, zwraca uwagę, ale sam pan to robi. Jaki fakt? Wywracanie, że nie wywrócili stolika. Jaki fakt? I to takie hasło jest rzucane w kontekście tak zwanego Mentzena. I pan nie tylko przytakuje temu propagandowemu, brudnemu hasełku, ale pan je podkręca z taką jeszcze dobrotliwą minką, tak, w taki sposób, żeby nie powiedzieć, żeby później mówi, a ja nikogo nie skryłem, byłem taki dobry dla nich, byłem bardzo ostrożny w słowach, ale insynuację pan puścił. To jest gorsze, to jest tak zwane grzeczne chamstwo i wbrew tym wszystkim, którzy panu pomagają, oskarżając pana o furiactwo, wariactwo, agresję, pana błąd polega na tym samym, co oni robią. Nie na żadnym furiactwie, bo pan nie jest furiatem, pan jest miłym człowiekiem, ale pana błąd polega na grzecznym chamstwie, na tym miłym, elokwentnym mydleniu oczu ludziom. Zrobię, że ja tu niby pięknie, ładnie, ale szpilę wbiję. I to pan robi.
To samo co Jakub Wiech w kontekście wbijania szpil ludziom, co muszą jeździć dieslem. To samo co inni klimatyści, sanitaryści. Kiedy pamiętam, była sprawa obostrzeń covidowych. Ja miałem stanowisko, że tu nie chodzi przede wszystkim o wolność, bo tak te całe stanowiska gadały, bo wolność, można mieć wolność w złym i w dobrym. Można złe wybory dokonywać wolności, choć sama zasada wolności jest dobra, ale czasem trzeba ją ograniczać i po to tak też działają każde społeczności tradycyjne, żeby obronić przed tymi wyborami, które szkodzą innym i tam trzeba ograniczać wolność. Dlatego nie sama wolność, tylko była powodem protestu przeciwko obostrzeniom covidowym, przynajmniej moim, i to próbowałem w wywiadzie z panem, który robiłem, wyrazić i dodać od siebie tylko ósme przykazanie, czyli fałszywe świadectwo wobec tych, którzy zachowują się zgodnie z dotychczasową normą. No i czwarte przykazanie, czyli łamanie tradycji dotychczasowej normy odsłoniętej twarzy, łamanie zasad in dubio pro reo, primum non nocere, łamanie zasady statusu quo w razie wątpliwości na korzyść nie tylko oskarżonego, ale i normy, bo tutaj norma była oskarżona i ludzie, którzy chcą przy niej trwać. To był problem. No i po drugie łamanie zasady po pierwsze nie szkodzić, które kończyło się zagrożeniem dla ludzkiego życia, czyli uderzeniem w piąte przykazanie i to programowe. I to były powody. Środowiska wokoło braunowskie bardzo aktywne były, często uczestniczyły w Bractwie Kapłańskim Świętego Piusa X i po usłyszeniu tego wykładu, który sam również organizowałem, nagrywałem, to jakby nasiliły się wątpliwości co do pewnych oskarżeń, które są znikąd wzięte, są rzucane. Oni zdradzili, oni opluwają. I zacząłem analizować tą sprawę religijną. W ten sposób napisałem książkę Strażnicy Tradycji, Benedykt XVI i Lefebvre, gdzie pokazałem, że po prostu oni bazują na takich gołych oskarżeniach, których ludzie nie mogą zweryfikować i wierzą w nie sekciarsko na słowo i wierzą w oskarżenia wobec kogoś, wobec swojego kościoła i wobec bliźnich, wobec innych ludzi. I na tej samej metodzie bazuje niestety Grzegorz Braun. Na tej samej zasadzie bazowali wrogowie kościoła, którzy uderzali w kościół i bazują na niej również ci, którzy w sporach wewnątrzkościelnych uderzają w tak zwany kościół soborowy. Tak samo wewnątrz Konfederacji ci, co oskarżają resztę Konfederacji, bazują na takich gołych orzeczeniach oskarżycielskich. Stwierdzają, że ci zdradzili, że opluwają i tak dalej. Większość ludzi ich nie może zweryfikować, a więc wierzy w nie na słowo. I to jest sekciarstwo negatywne, najgorszy jego rodzaj. I w tym wywiadzie z Grzegorzem Braunem
Zawsze.
W tym wywiadzie z Grzegorzem Braunem starałem się zwrócić uwagę właśnie na kwestię niewolności, bo to nie ona była wtedy problemem głównym, ale na kwestię ósmego przykazania i właśnie fałszywych sądów wobec ludzi, co zachowują się zgodnie z dotychczasową normą zdrowotną, tak samo z normą energetyczną później, którzy chcą palić w piecu. I ci, którzy walczą z tymi terrorystami sanitarnymi, klimatycznymi, obyczajowymi, sami zaczynają przyjmować ich metody. I tak samo jest z Bractwem Piusa X, w którym powtarzano za arcybiskupem Lefebvre'em oskarżenia, których ci ludzie nie mogą zweryfikować, a więc muszą sekciarsko wierzyć w nie na słowo. Tak samo tutaj ten sam schemat realizuje Grzegorz Braun i to jest zgubne i to jest szkodliwe, bo to jest przejmowanie schematu wrogów Kościoła, czy też wrogów Polski, wrogów tradycji, do obrony rzekomej, do rzekomej obrony tego Kościoła czy tej tradycji. Jeżeli pan promuje ludzi, którzy rozsiewają insynuacje obyczajowe bardzo brukowe i na bardzo niskim poziomie, nie mając żadnych dowodów i chlapią, chlapią, to pan również te insynuacje promuje. To się nazywa hipokryzja wobec faktu, iż pan wcześniej tak często słusznie żalił się na insynuacje wobec pana czy wobec innych. To dlaczego pan teraz robi to samo? Hasło Brauna. Rozkminiajcie, towarzysze. Udostępnianie artykułów broniących go rzekomo przed Mentzenem, pochwala dla Pińskiego pomimo jego brukowych, obyczajowych insynuacji, to już samo w sobie jest grą w popisowe skłócanie. Prowokowanie wyborców to jest istotne. Prowokowanie wyborców, by sami sobie dorabiali obraz sytuacji do tych niedomówień, które pan Grzegorz pozostawia. Przez co każdy siłą rzeczy może sobie inaczej dorobić. I powstaną sekty ślepo wierzące w jedne bądź drugie oskarżycielskie podejrzenia i nawalające na siebie nawzajem. Ślepo, bo nikt ich nie udowadnia, tylko golo chlapie. Stwierdza, orzeka, wierzcie na słowo. Nie podam dowodów. Po co podawać? Będę powtarzał, zawsze się coś przyklei. I wspieranie tych, co puszczają te plotki, bez odcięcia się od nich. Najgorsze jest to, że fałszywe zarzuty do Grzegorza Brauna odwracają uwagę od jego rzeczywistych błędów i są chocholem, którego jego obrońcy obalają, gdy ktoś próbuje przebić się ze swoją krytyką. Jego błąd to bardzo miłe jątrzenie, często z użyciem treści prawdziwych.
ale z których wynika insynuacja, którą sobie już ludzie sami dorabiają, których Grzegorz Braun nie wypowie wprost, ale to wynika z jego wypowiedzi. Nie wypowie wprost nazwiska Mentzen, nie skrytykuje go, nie udowodni, co mu zarzuca, tylko rzuci hasłem wywracanie stolika. Przytaknie temu hasłu, nawet jak ktoś wypowie. Poleci ludzi, którzy takie plotki rozpuszczają. No a tym samym poleci pośrednio te plotki. Czyli on sam umywa ręce, ładnie, pięknie, wychodzi na grzecznego, biednego i na ofiarę, ale z jego komunikatów wynika, i to już sobie ludzie sami dorabiają, bardzo szkodliwe jątrzenie, opluwanie jego koalicjantów. Do takiego człowieka trudno mieć zaufanie.